Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka?
Część 155. Nieprzemyślany fanatyzm. Rok po objęciu władzy przez Agernanosa zaczęły pojawiać się nowe problemy. Według zwiadowców i samego Gilbira na targowisku w stolicy i otchłani zaczęły pojawiać się wcześniej nieznane towary, głównie spożywcze, ale również jubilerskie i wojenne, typu noże i maczety. Po dogłębnych badaniach alchemicznych alchemicy stwierdzili, że surowce wyrobów metalowych nie pochodzą z królestwa, a niektóre elementy ozdobne to plastik stosowany przez ludzi i jaszczury. Najpierw wysłano posłańca do fortecy na Skargali, ale tam jaszczury potwierdziły obawy, że to rzeczy z Nowej Ziemi. Zanim jednak ktoś tam poleciał, straż rozpoczęła śledztwo na targowiskach, dzięki któremu władza zrozumiała, że towar nie jest sprowadzany przez każdego samodzielnie, tylko jest przywożony przez kogoś pośredniczącego. Aby wszystko dobrze zaplanować, w dyskrecji opracowano pewien plan. Gdy podejrzany kupiec odleciał z Nowej Ziemi, ludzie dali znać pogromcom, a oni dali znać całej mgławicy, zmieniając na chwilę kolor nieba na niebieski. Straż pilnowała każdego stanowiska portowego w poszukiwaniu przemytników, co się udało. Skradziony miesiąc temu okręt alchemiczny wylądował w Adrałaście, gdzie stacjonuje na co dzień mniej straży niż gdzie indziej. Przemytnikami okazali się fanatycy, którzy chcieli pomścić upadek Eskaliasa, wprowadzając chaos do systemu handlowego. Ich głupota jednak im nie pomogła, ponieważ żyjący przez wiele lat w niebycie zapomnieli, że systemy mgławicy są tak proste i na szczęście prymitywne, że nie można wywołać tu inflacji czy innych zjawisk gospodarczych widzianych na Ziemi. Te systemy są nieopłacalne, przez co nawet jaszczury zrezygnowały z nich kilkaset lat przed narodzeniem Chrystusa. Plan im nie wypalił, ale i tak trzeba było ich wtrącić do bloku Ironixa, żeby na przyszłość inni nie chcieli wywoływać nic nie zmieniającego zamieszania. Towary z ziemi zostały oddane i na razie zaprzestano handlu z obcymi. No tak, ponieważ przyjmując, że otchłań jeszcze nie odbudowała się mgławica całkowicie, to jeszcze tam chwilowo prowadzono handel z ludźmi, głównie jeśli chodzi o towary spożywcze. Jeśli chodzi o towary takie ogólnoprzemysłowe i tak dalej, no to raczej nie, bo jednak no ziemia to plastik, a demony to metal, drewno i kamień. Tak? No wiadomo, fanatycy trochę źle przemyśleli sprawę, prawdopodobnie wcześniej żyli na starej ziemi i za bardzo przesiąkli systemem znajdującym się na ziemi. No, do następnego odcinka.